W SOLu dostępny jest moduł zgłoszenia do ARiMR, za pomocą którego można łatwo przesyłać zgłoszenia do portalu I R Z plus. Za każdym razem, gdy rejestrujemy w programie zdarzenie, na przykład wycielenie z podaniem numeru kolczykowego cielaka, sprzedaż, przemieszczenie pomiędzy stadami I R Z lub padnięcie zwierzęcia, w SOLu w rejestrze zgłoszeń zostaje utworzona nowa pozycja, która czeka na wysyłkę. Należy pamiętać, że decyzja o wysłaniu zgłoszenia należy do użytkownika. Program nie przekazuje danych automatycznie. Do poprawnego działania modułu niezbędne są instalacja dodatku do przeglądarki, link do filmu na ten temat wyświetli się w górnym rogu, oraz posiadanie konta w portalu I R Z plus. Konto w portalu można otworzyć na stronie ARiMR za pomocą przycisku Zarejestruj się lub bezpośrednio w biurze ARiMR. Aby włączyć moduł, należy wejść do zakładki Gospodarstwo, Moduły programu, Dodaj moduł. W okienku wybieramy z listy Zgłoszenia do ARiMR i potwierdzamy. Program wyświetli prośbę o potwierdzenie, a w następnym okienku przycisk otwierający instrukcję wraz z linkami do pozostałych filmów oraz kontaktem do Sol Asystentów. Od tego momentu rejestr zgłoszeń będzie uzupełniany o nowe zdarzenia za każdym razem, gdy wpiszemy je do Sola. Przekazywanie zgłoszeń jest możliwe tylko wtedy, gdy jest zainstalowany dodatek do przeglądarki. W opisie tego filmu znajdują się linki do filmów przedstawiających sposób wysyłania zgłoszeń.